Dobra, spodobał mi się ten Dominik Dudek. Bardzo ładna piosenka, te Follow Me. Albo Follow You. Czekaj. Follow You, dobra. Dominik Dudek, Od kiedy jesteś? To już po polsku pioseneczka. I chętnie posłucham.
Bywają dni, że chciałbym być daleko stąd, by móc zapomnieć gorsze chwile. Tu tylko ty łagodzisz sny, które męczyły głowę od tak wielu lat. Choć tyle we mnie pozostało zwątpień, wiem, że jesteś tu, więc tylko do mnie mów. Nie myślę już, co przyniesie dzień. Od kiedy jesteś obok, czas nie liczy się. Nieważne jak i nieważne gdzie, bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. Bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. A jest na tak, choć czasem nie. Tak jak wieczorny deszcz, pogodę ciągle zmieniam. Powtarzasz mi, bym nie bał się, gdy będę musiał z lękiem pobyć sam na sam. Choć tyle we mnie pozostało zwątpień, wiem, że jesteś tu, więc tylko do mnie mów. Nie myślę już, co przyniesie dzień. Od kiedy jesteś obok, czas nie liczy się. Nieważne jak i nieważne gdzie, bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. Bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. Bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. Wstaje nowy świt, razem z nim i my weźmiemy w ręce dziś. Więc proszę mów, tylko do mnie mów. Nie myślę już, co przyniesie dzień. Od kiedy jesteś obok, czas nie liczy się. Nieważne jak i nieważne gdzie, bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. Bo z Tobą biorę życie takie, jakie jest.
Kurczę, po angielsku i po polsku te piosenki są po prostu świetne. Komentarz dla statystyk. Ja go subskrybuję jakby, bo bardzo, bardzo mi się podoba jego barwa głosu, podoba mi się jego teksty. Teledysk jest śliczny, bo jest taki prawdziwy po prostu. To są takie fragmenty ich prawdziwych tam sytuacji i super, po prostu bardzo mi się to podoba. Dominik Dudek, Cholipka, jesteś rewelacyjny, nie?
Bo z tobą biorę życie takie, jakie jest.
Cholipka, dobry gościu jest, podoba mi się.